Jak dźwiękami opisać szkołę? Co zrobić, by wydobyć dźwięki grające uczniom w duszach? Przed takim trudnym tematem stanęło 15 uczniów z klas medialnych i językowych drugiego liceum ogólnokształcącego w Zduńskiej Woli. Wszystko za sprawą dr Kingi Klimczak z Katedry Dziennikarstwa i Komunikacji Społecznej Uniwersytetu Łódzkiego, która poprowadziła dziś warsztaty dziennikarskie.
Nasze warsztaty będą od początku do końca dziennikarskie, czyli najpierw będziemy próbowali określić te wszystkie tematy, które powinniśmy dotknąć, aby opowiedzieć o tym miejscu, więc będziemy robić jakiś research dziennikarski. Na pewno wejdziemy w różne miejsca, w których coś się dzieje i to będzie drugi etap, czyli spróbujemy zarejestrować dźwiękowy obraz różnych miejsc, wypowiedzi różnych osób. To będzie ten drugi etap pracy. Natomiast ostatni etap to będzie montaż tego materiału.
Na początek młodzież wzięła udział w krótkiej odprawie dotyczącej tematów ich działań w terenie.
Teraz zastanówmy się może, o czym warto opowiedzieć, jeśli mowa jest o waszej szkole. Czego wy chcielibyście posłuchać, aby zachęcić innych uczniów do przyjścia do tej szkoły?
Chwilę później podstawowy instruktaż korzystania ze sprzętu, jakim na co dzień dysponują dziennikarze radiowi.
Stawię wam sprzęt na dwa mikrofony, czyli będzie nagrywał i z tej strony, i z tej strony, jak będzie dialog, prawda? Odległość mniej więcej taka, ponieważ on jest bardzo delikatny i jeżeli będzie tak, to będzie przester, nic się nie nagra.
Młodzi reporterzy uzbrojeni w profesjonalny sprzęt i podzieleni na trzy grupy ruszyli na teren szkoły, by nagrywać jej dźwięki.
Jak była ubrana źle?
O, fatalnie dzisiaj była ubrana, widziałaś w ogóle...
No, nie miała rajtów, sorry, jest...
Masakra! Wyglądała tak okropnie, że ja nie mam pojęcia, jak ona mogła wyjść z domu.
Rozpraszała mnie całą, jak siedziałam i pisałam tą...
Fantastyczną maturę z matematyki, z której dostaniesz 100%.
Z matematyki, tak. Tak, to mnie po prostu rozpraszało, to patrzyłam na jej nogi i po prostu nie wiem, ja nie wierzę, po prostu ja nie rozumiem tego.
Wszystkie kosinusy i sinusy poszły.
Po trzygodzinnych wędrówkach z dyktafonami na uczestników warsztatów czekał jeszcze montaż i samodzielna obróbka dźwięku, który wcześniej zarejestrowali. Młodzież bardzo ambitnie podeszła do całego projektu. Miała jednak zróżnicowane poglądy na trudność tego zadania.
Z początku nie za bardzo się nam kręciło, nie kleiła właśnie ta współpraca. No ale cóż, no pochodziliśmy trochę po szkole z tym sprzętem. Było ciekawie, co prawda ludzie nas omijali, no ale było śmiesznie. No i później zaczęło się montowanie i w sumie to co najlepsze, bo Można pokombinować, czegoś się właśnie nauczyć.
Myślę, że nie było ciężko, bo to fajna zabawa i w naszej szkole, więc czujemy się tu okej. Miałyśmy tematy takie jak próba konkursu poezji śpiewanej, plotki w damskiej toalecie oraz wywiad przed szkołą. Spytałyśmy zwykłego przechodnia, czy wie, co to za szkoła.
Dzisiejsze spotkanie zorganizowane zostało dzięki współpracy, jaką placówka nawiązała w listopadzie ubiegłego roku z uczelnią wyższą. Są to drugie, jednak nie ostatnie tego typu zajęcia organizowane w drugim LO, bowiem w lutym w szkole gościł przedstawiciel Katedry Germanistyki Uniwersytetu Łódzkiego dr Witold Sadziński. Natomiast już 27 marca zawita do niej dziekan Wydziału Filologicznego profesor Piotr Stelmaszczyk. Dyrektor drugiego LO Paweł Dzwonik podkreśla, że zadaniem tego rodzaju zajęć jest podnoszenie praktycznych umiejętności uczniów oraz zachęcanie gimnazjalistów do tego, aby właśnie tu kontynuowali swoją naukę.
Proszę Państwa, zapraszamy wszystkich gimnazjalistów dnia 24 marca w godzinach od 10 do 14 w mury naszej szkoły, ponieważ faktycznie będziemy promować szkołę. Serdecznie zapraszamy, zobaczycie, będziecie wszyscy bardzo z tej wizyty zadowoleni.